Witam serdecznie, moi kochani, witam wszystkich widzów kanału, szczególnie wszystkie zodiakalne skorpiony. Kochani, czytanie ogólne dla skorpionów na czerwiec 2019 roku. Doczekaliście się, moi drodzy. Oczywiście pamiętajcie, że jak to bywa z czytaniami ogólnymi, one nie będą rezonowały z każdym z Was. To już doskonale wiecie i rozumiecie, mam nadzieję. Dlatego proszę o niedopasowywanie na siłę tego przekazu do swojej indywidualnej sytuacji. Bierzcie po prostu z tego to, co faktycznie do Was pasuje. Natomiast ja myślę, że po prostu karty są mądre i wszechświat jest mądry, źródło jest mądre, więc ten przekaz trafi po prostu do właściwych osób, do tych, do których miał trafić, to z pewnością go zobaczą i usłyszą. Moje drogie skorpiony, przepraszam za mój głos, jestem jeszcze troszeczkę podziębiona po powrocie z wakacji. Przepraszam też Was za jakość nagrania, bo widzę, że jest przebłysk światła. Ja będę postarała się tak jakby pokazać tutaj każdą kartę dokładnie, żebyście mogli ją zobaczyć, więc mam nadzieję, że nie będzie to problem. No słoneczko nam świeci za oknem i z tego trzeba się cieszyć oczywiście. Dobrze, bez zbędnych wstępów, bo mam taką tendencję do rozciągłości, do gawędziarstwa. Przechodzimy sobie do Waszego czytania, kochani, na czerwiec 2019 roku, co też tutaj dla skorpionów nam się szykuje. Moi drodzy, zaczniemy od ogólnych energii, które Wam będą towarzyszyły przez cały miesiąc. To jest karta Rydwan oraz karta Szóstka Buław. Jak dobrze się przyjrzycie, to widzicie tutaj, że macie aż trzy koniki. No i pytanie, gdzie te konie Was poniosą, bo na pewno jeżeli dacie się ponieść tym koniom, to przyciągną do Waszego życia jakieś zwycięstwo, jakąś satysfakcję, sytuację, w której będziecie usatysfakcjonowani i zadowoleni. Karta Rydwanu może nam mówić o takich bardzo przełomowych zmianach w naszym życiu. Od wyjazdu stricte takiego w sensie fizycznym, może to być wyjazd w celach turystycznych, może to być na przykład udana podróż poślubna, może to być na przykład wyjazd taki na stałe, czy to za pracą, czy to po prostu przeniesienie się w inne zupełnie środowisko, zmiana miejsca zamieszkania, jakieś inne przełomowe momenty w naszym życiu. Wyobrażam tutaj sobie na przykład, że ktoś może zabiegał o jakiegoś partnera, partnerkę, no i w końcu udaje się go zdobyć. Czyli jest również wejście w jakiś związek, być może wdanie się w romans, który będzie naprawdę gorący, będzie kwitnął w czerwcu, no i będzie się tutaj działo. Będzie to coś pełne pasji, coś, co po prostu da Wam spełnienie, satysfakcję. Bo szóstka buław mówi nam o pomyślnej realizacji tych zamierzeń, których się podejmiecie, czyli można powiedzieć, że czerwiec będzie dla Was taką okazją do spełniania własnych marzeń. I teraz tak, jeżeli ktoś od dawna myślał o jakimś wyjeździe, coś go tam jeszcze wstrzymywało, to warto tutaj w czerwcu rzeczywiście mimo wszystko zaryzykować. Rydwan to jest taka karta, gdzie następuje podjęcie decyzji, a potem pyk i biegniemy szybko w jakimś kierunku. Więc ja myślę, że tutaj wszelkie formy przenoszenia się, zmiany otoczenia, zmian, podejmowania ważnych życiowych decyzji, dążenia w jakimś nowym kierunku, może to być również kierunek myślowy, nie musi to być taka faktyczna podróż, ale wszelkiego typu właśnie takie momenty przełomu, zmiana kierunku w jakikolwiek sposób dla Was, drogie skorpiony, będzie tutaj bardzo, bardzo korzystna. Może być też tak, że na przykład będziecie podróżować nocą, jak widać na tej karcie, a za dnia dotrzecie do miejsca swojego przeznaczenia, do swojego celu. W każdym razie tutaj mogą oczywiście być takie przejściowe przeszkody po drodze, bo jak wiemy, jeżeli oglądacie moje programy i tutaj rzeczywiście przynajmniej macie jakąś taką podstawową wiedzę na temat kart, to wiemy, że w karcie rydwanu te konie ciągną nas w zupełnie przeciwstawne strony, w zupełnie przeciwstawne kierunki. I naszym zadaniem jest tak mocno trzymać wodze, aby po prostu samodzielnie kierować tym powozem. Dlatego, moi drodzy, wy macie szansę tutaj utrzymać to wszystko w ryzach, podporządkować sobie. Być może to jest jakby taka symbolika odnosząca się do waszej wewnętrznej walki, która gdzieś tam w środku się toczy. Bo z jednej strony jest chęć zmiany, z drugiej strony może wstrzymywanie tego konia. I tutaj, kochani, jest kwestia jakby zrównoważenia tych dwóch osób, które są w was. Więc może to się również odnosić do takich wewnętrznych rozterek, dylematów. Co może być dla skorpionów problemem w czerwcu? Ja bym powiedziała, że <clears throat> dla niektórych skorpionów właśnie, które mają okazję, żeby gdzieś się ruszyć, gdzieś pojechać, gdzieś wyemigrować, czy po prostu zmienić coś w swoim życiu, problemem może być pozostawienie tego, co znane, co stabilne. Mamy tutaj asa denarów, piątkę kielichów. Ten as denarów nam symbolizuje na przykład nasz dom rodzinny, na przykład nasz taki bezpieczny azyl, to miejsce, z którego wyrastamy, to miejsce, z którego wychodzimy. No a piątka kielichów tutaj pokazuje nam też coś takiego, że niektórzy z Was mogą dostrzegać jakieś możliwości gdzieś tam w świecie dla siebie, ale odwracają się od tego. Odwracają się od tego, ponieważ nie chcą opuszczać tego, co dobrze im znane. Być może nie chcą zostawiać rodziny, przyjaciół, być może nie chcą zostawiać swojego domu bez opieki. Być może boją się o swoich bliskich, że na przykład nie poradzą sobie oni podczas ich nieobecności. Więc tutaj no, może Was trzymać jakby właśnie ta rodzina, taki osiadły tryb życia gdzieś tutaj też się w Was odzywa. Z jednej strony chęć pobieżenia gdzieś daleko, daleko w świat, a z drugiej strony po prostu takie życie, które gdzieś tam sobie zbudowaliśmy. Kojarzy mi się tutaj taka bajka dla dzieci, nie pamiętam teraz tytułu, ale wszystko rozgrywało się na takiej egzotycznej wyspie i mieszkańcy tej wyspy kiedyś byli odkrywcami, zdobywcami. Natomiast od pewnego czasu przestali się zapuszczać w jakieś dalekie rejony, po prostu ze strachu przed tym, co tam może czekać. I był absolutny zakaz opuszczania tej wyspy, absolutny zakaz wypływania poza rafę. No i tutaj córka wodza, młoda dziewczyna, którą ciągnęło w świat, która czuła, że właśnie gdzieś musi dopłynąć do jakiegoś przeciwległego brzegu, że gdzie indziej czeka jej przeznaczenie. Ona jako jedyna tutaj sprzeciwiła się woli swojego ojca, tym takim wewnętrznym, wyspowym ustaleniom, takim obowiązującym w tej społeczności prawom i po prostu wypłynęła na szerokie wody. I to rzeczywiście okazało się również dla niej zbawienne. Dla niej i dla całej wyspy. Także no, to jest oczywiście bajka dla dzieci, ale dużo jest w niej mądrości i warto sobie mimo wszystko zastanowić się nad tym, czy lepiej jest kurczowo trzymać się tego, co znane, czy dać sobie szansę na jakiś rozwój. Czego powinniście unikać, moi drodzy, w czerwcu 2019 roku? No, dla skorpionów mamy tutaj wisielca i kartę wieży. Ja myślę, że powinniście unikać zbyt długiego zastanawiania się, bo najzwyczajniej w świecie sytuacja może się szybko i gwałtownie zmienić. No i ta okazja, której szybko nie wykorzystacie, może drugi raz już się nie pokazać. Także zbyt długie przebywanie w jednym miejscu, zbyt długie trzymanie się utartych schematów myślowych. Takie przekonanie, że może ja sobie poczekam, przyczaję się, przeczekam, powiszę, to absolutnie tutaj nie ma racji bytu. Tutaj trzeba podjąć jakąś decyzję. Takie czajenie się, ukrywanie się wyczekiwanie, a może ta decyzja podejmie się sama, a może stanie się coś, co mi ułatwi podjęcie tej decyzji, no może być niestety zgubne, dlatego że po prostu przyjdzie wieża i albo sama was popchnie ku czemuś, czyli jeżeli rzeczywiście to jest ta ścieżka, którą powinniście podążać, może być tak, że jeżeli sami tej decyzji nie podejmiecie, to coś was po prostu zmusi do podjęcia tej decyzji, ponieważ powinniście się znaleźć właśnie w określonym miejscu, w określonym czasie. Może na przykład, jeżeli chodzi o pracę zarobkową, no przyjdzie taka sytuacja, taki kryzys, że już po prostu będziecie faktycznie musieli wyjechać. Już to nie będzie kwestia tylko i wyłącznie dobrej woli. No i rada anielska to kompromis, kochani. No właśnie, czyli zastanówcie się tak racjonalnie nad tym wszystkim, bez zbędnych emocji, bez jakiegoś takiego szukania na siłę argumentów przeciw. Jeżeli macie faktycznie jakąś klarowną wizję, rozważcie to dokładnie, ale też niech to nie zabiera Wam zbyt wiele czasu. Oddzielcie po prostu argumenty serca od rozumu i wyeliminujcie z tego też strach, bo strach nie jest tutaj dobrym doradcą. Tu trzeba zrównoważyć się idealnie, natomiast strach tutaj niczemu nie służy. Jakieś wasze obawy tak naprawdę często są po prostu wyimaginowane i one nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Może warto by było najpierw czegoś spróbować, jeżeli faktycznie nie będzie Wam się to podobało, nie będzie Wam odpowiadało, zawsze można wrócić. Można również ten kompromis rozumieć w ten sposób, że na przykład, no okej, jeżeli jesteście zmuszeni wyjechać i na przykład na jakiś czas rozstać się z partnerem czy z partnerką, zostawić ich w tym miejscu, w którym jesteście obecnie, to może chociaż dałoby się to zorganizować w ten sposób, aby na przykład partner czy partnerka za jakiś czas mogli do Was dojechać, gdy już urządzicie się na miejscu. Także no zawsze można próbować poszukiwać w życiu jakichś kompromisów. Co, drogie skorpiony, przyjdzie Wam w czerwcu stosunkowo łatwo, co uda się rozwiązać, co uda Wam się zrobić. Myślę, że łatwo będzie Wam przychodził stały progres. I tutaj dla osób, które uczą się, które doskonalą swoje umiejętności, które szlifują wiedzę, dla osób, które pracują nad jakimś szerszym tematem, nad jakimś zagadnieniem, pracują metodycznie, sukcesywnie, posuwają się powoli krok do przodu. Jest karta umiarkowania, to nie będzie szło w jakimś szaleńczym tempie, ale jest stały progres, czyli właśnie jeżeli wyjeżdżacie na przykład w jakąś podróż związaną z delegacją z pracy, na przykład po to, żeby się uczyć gdzieś na obczyźnie, czy żeby się szkolić, no to na pewno będzie to dla Was świetna okazja do podnoszenia swoich kwalifikacji. Na pewno ten wyjazd czy jakiś nowy kierunek działania da Wam wiele cennych doświadczeń, da Wam nową wiedzę, pozwoli tę wiedzę ugruntować i będzie to dla Was doświadczenie niezwykle wzbogacające pod tym względem. Czym powinniście się otaczać w czerwcu, kochani? No, karta Gwiazda i piątka mieczy. Patrząc na ten zestaw, ja mam takie déjà vu, przypomina mi się tutaj takie powiedzenie, maksyma łacińska per aspera ad astra, czyli przez ciernie do gwiazd. No właśnie, tutaj przede wszystkim wydaje mi się, że u Was dobroczynny wpływ będzie miała zmiana myślenia, bo jeżeli faktycznie na coś się zdecydujecie, czy to na wyjazd, czy to na pójście w nowym kierunku i pojedziecie, to musicie zdawać sobie sprawę z tego, że to też nie będzie droga usiana różami. To znaczy mogą być jakieś chwilowe porażki na tej drodze. Może być tak, że spróbujecie pewnych rzeczy, one okażą się niedobre dla Was, nieprawidłowe, ale dzięki temu będziecie cały czas jakby pchani na tą właściwą drogę. Czyli tutaj zdecydowanie pomocne będzie dla Was takie przeświadczenie, że to wszystko ma jakiś głębszy sens. Czyli jeżeli coś mi nie wychodzi, to też jest w tym ukryty sens, bo widocznie to nie jest to, co powinnam, powinienem robić. Więc warto też zwracać na to uwagę. Tak naprawdę najbardziej nas konstytuują, najbardziej nas budują nasze porażki. Ale może być tak, że właśnie jeżeli będziecie podejmować się rzeczy, które niekoniecznie wybrała wasza dusza jako swoją ścieżkę, no to w sposób taki dość przykry możecie być spychani na tą ścieżkę właściwą. I właśnie wtedy łatwo jest zdać sobie sprawę, co tak naprawdę jest naszym powołaniem, kiedy zaczniemy sobie to w ten sposób analizować, czyli nie podchodzić do tego, że a skoro już na wstępie coś mi się nie udaje, to znaczy, że całe to przedsięwzięcie było do niczego, że w zamyśle to w ogóle nie powinienem, nie powinnam nigdzie wyjeżdżać, nic robić, niczego się podejmować, tylko może warto na przykład na początek zmienić sposób działania, może na początek warto określić sobie jakieś inne cele, być może to jest kwestia rozpoczęcia swojej pracy od czegoś zupełnie innego. No i dla osób, które w ogóle rysuje się przed nimi ogromna szansa, ale mają wątpliwości, czy wyjechać, czy iść w tym kierunku, czy próbować tego, skoro nas to ciągnie, moi drodzy, to znaczy, że jest to właściwa droga i aniołowie mówią, jesteś gotów. Czyli jakiekolwiek wątpliwości tutaj ciebie nachodziły, nachodzą, to pamiętaj, jesteś gotów, jesteś gotowa, możesz śmiało po to iść. Dlatego czerwiec będzie myślę, czasem takich bardzo dużych zmian dla wielu skorpionów, naprawdę czasem efektywnym i nie bójcie się, tu jest po prostu kwestia porzucenia takiego strachu, który nas niestety blokuje, wstrzymuje. Jeżeli chodzi o rozwiązanie, rezultat tej całej sytuacji, mamy tutaj szóstkę kielichów, rycerza kielichów. Ja myślę, że przede wszystkim ten nowy kierunek, czy to podróż, wyjazd, czy to po prostu zmiana schematu myślenia, uwolni Was raz na zawsze od pewnych przykrych sytuacji. Być może odetniecie się jakby od tego, zostawicie za sobą jakąś przykrą przeszłość, zmienicie środowisko, będą do Waszego życia napływali nowi ludzie, będziecie się udzielać towarzysko. Rycerz kielichów to jest w ogóle taka osoba bardzo towarzyska, która dużo znajomości na co dzień nawiązuje i myślę, że i w Waszym życiu coś się ruszy pod tym względem. To mogą być znajomości wszelkiego rodzaju. No jeżeli ktoś szuka partnera do związku, też może trafią się tutaj jakieś osoby pretendujące do tej roli, ale głównie nowi przyjaciele, nowi znajomi, ciekawe, interesujące środowisko, osoby, z którymi można rozmawiać na inspirujące tematy, na przykład rozmowy na temat tej samej pasji. No na pewno zostawienie za sobą pewnej swojej rzeczywistości, zwłaszcza jeżeli była dosyć problematyczna, będzie dla Was korzystne, dlatego że będzie skutkowało być może też wybaczeniem tym, którym nie mogliście przez długi czas wybaczyć, pogodzeniem się ze starymi ranami, bo to nie chodzi o to, żeby te rany absolutnie wypierać, tylko żeby je zaakceptować i dopiero wtedy mamy możliwość uleczenia siebie. Kochani, no jeżeli mielibyśmy czytać tak stricte na pracę, ja bym powiedziała, że rzeczywiście może być totalna zmiana pracy, może być, tak jak wspomniałam, jakiś wyjazd w delegację, może być wyjazd za granicę do pracy, za chlebem, może być, kochani, tutaj sytuacja też taka, że wyjeżdżacie, aby się uczyć, szkolić, po to, aby rozwijać swoje pasje. Być może niektórzy z Was wyjeżdżają z zamiarem stałego pobytu gdzieś w jakimś innym miejscu, no a inni mogą wrócić i to, czego się nauczyli, po prostu realizować na gruncie rodzimym. Myślę, że tutaj da Wam to wiele możliwości, przede wszystkim przyjazna atmosfera w miejscu pracy, zmiana na lepsze pod względem Waszych kwalifikacji zawodowych, bo tutaj naprawdę będzie spora możliwość uczenia się nowych rzeczy. Tak sobie myślę tylko jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, bo rydwan, szóstka buław, zasadniczo to są bardzo dobre karty dla zdrowia, więc można powiedzieć, że dla większości z Was tutaj bym powiedziała, że Zdrowie będzie się w czerwcu układało pomyślnie. Jeżeli miałabym mówić o jakichś ostrzeżeniach, to kochani, tutaj przede wszystkim powiedziałabym w karcie rydwanu, uważajcie, moi drodzy, na jeżeli macie chorobę lokomocyjną, czyli zabezpieczyć się odpowiednio przed podróżą. Uważajcie na zaburzenia widzenia, tutaj niektórym może się pogorszyć niestety wzrok, i na wszelkiego typu wypadki komunikacyjne, czyli innymi słowy, podróżujecie samotnie, podróżujecie samodzielnie, jedźcie ostrożnie, nie spieszcie się nadmiernie do miejsca waszego przeznaczenia, ale też myślę sobie tutaj, analizując ten zestaw wisielec i wieża, że takie sprzyjające wszelkiego rodzaju kontuzjom, wypadkom, stłuczeniom, złamaniom może być zbyt długie pozostawanie w jednym miejscu. I to może być sytuacja taka, że na przykład podróżujecie gdzieś daleko, no i siłą rzeczy jesteście zmuszeni do tego, żeby być w jednej pozycji przez bardzo wiele godzin i wtedy rzeczywiście no, możecie tutaj się narazić na jakieś kontuzje, na jakieś przykre dolegliwości, mrowienia, drętwienia kończyn. No, trzeba starać się nawet, jeżeli jesteście w podróży, gdzieś tam od czasu do czasu się rozruszać, poruszać, robić sobie krótkie przerwy, ale krótkie. Dlatego, że patrząc właśnie na tego wisielca, to mam też takie wrażenie, że sprzyjać różnym sytuacjom nieszczęśliwym, wypadkowym może wasza zbyt długa stagnacja w jednym miejscu, czyli jeżeli nie dotarliście jeszcze do miejsca docelowego, macie jakieś tam etapy po drodze, to nie przebywajcie więcej niż potrzeba w tych miejscach, gdzie jesteście tylko przejazdem. Taka mi się nasunęła tutaj jeszcze informacja. Co jeszcze ważne w kontekście tego rydwanu, tej podróży, tutaj osoby, które gdzieś będą w czerwcu wyjeżdżały, migrowały w celach zdrowotnych, czyli czy to do sanatoriów, czy to do ośrodków leczniczych, u Was widzę satysfakcjonujące kuracje, więc macie szansę rzeczywiście poprzez taką zmianę miejsca pobytu chociażby, poprzez pooddychanie innym powietrzem, na wyleczenie się po prostu, czyli rzeczywiście tutaj takie wyjazdy w celach leczniczych też mogą okazać się owocne i bardzo, bardzo pomocne. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie przekazu. Mam nadzieję, że przedstawione tutaj informacje okażą się pomocne dla Was. Życzę Wam cudownego, pięknego, słonecznego czerwca. Życzę, aby wszystkie Wasze plany się udało zrealizować, żebyście byli szczęśliwi, zadowoleni i niech ta karta szóstka buław przyniesie Wam zwycięstwo w każdej sprawie. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia.